Szukasz nowej pracy dopasowanej do Twoich potrzeb? Wybierz ofertę dla siebie. Treść ogłoszenia przedstawiona w szablonie ułatwi Ci odnalezienie wszystkich informacji podanych przez pracodawcę. Poznaj ogłoszenia modułowe Pracuj kropka p l. Jednolita i przyjazna struktura ofert sprawia, że nawigowanie jest intuicyjne. Najważniejsze informacje znajdziesz zawsze na samej górze. Rodzaj umowy, poziom stanowiska, wymiar etatu lub szacunkowe wynagrodzenie, jeżeli pracodawca zdecydował się je ujawnić. Oprócz tego w większości ogłoszeń znajdziesz mapę z zaznaczoną siedzibą pracodawcy. Szybko zorientujesz się, jak daleko od domu znajduje się Twoja potencjalna nowa praca. Szablony ogłoszeń są przygotowane z myślą o potrzebach różnych branż. Jeśli przykładowo szukasz pracy w I T, bez trudu znajdziesz języki programowania, z jakimi możesz mieć do czynienia na tym stanowisku. Ułatwia to szybkie zrozumienie specyfiki danej posady. Poniżej znajduje się lista, która w prosty i czytelny sposób streszcza zakres obowiązków. Zaraz obok znajdują się wymagania, które stawia pracodawca względem rekrutowanej osoby. W każdym ogłoszeniu w graficzny sposób przedstawione są benefity, które oferuje pracodawca. Możesz też łatwo sprawdzić, z ilu etapów składa się sam proces rekrutacyjny. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, która prowadzi rekrutację, wystarczy, że odwiedzisz profil pracodawcy. Znajdziesz tutaj między innymi informacje o organizacji oraz galerię zdjęć. Jeżeli szukasz podobnych ogłoszeń, podpowiemy Ci oferty, na które również warto aplikować. Kiedy już znajdziesz to, czego szukasz, wystarczy kliknąć w przycisk Aplikuj, aby wziąć udział w rekrutacji. Korzystaj z intuicyjnych ogłoszeń Pracuj kropka p l i znajdź ofertę pracy dopasowaną do Ciebie. Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.